Jastrzębski Węgiel. Chciałbym, żebyśmy chwilę porozmawiali na temat tego zespołu, nawet nie w kontekście samego finału, ale ja pozwoliłem sobie na taką tezę, być może dla was dość odważną, może nie, może, może się zgodzicie. Napisałem na stronie polsat sport kropka p l taki felieton w poniedziałek, że to jest chyba najlepiej zbilansowana drużyna ze wszystkich, jeżeli chodzi o skład personalny i wkład poszczególnych zawodników, którzy mogą pojawić się na boisku, zmieniając tych potencjalnie szóstkowych.
No, nie ma chyba takiej drugiej drużyny w tym momencie, która ma tak wysoką jakość na ławce rezerwowych w Plus Lidze. Jakość w postaci graczy, którzy wchodzą i naprawdę realnie odmieniają oblicze wielu setów, wielu meczów. Można, czy z trzech przyjmujących, jakbyśmy prześledzili sezon, to były różne etapy, gdzie każdy z nich tak naprawdę był tym numer jeden, a dwóch innych się zmieniało. Jakub Bucki, superstar, można tak powiedzieć, bo, bo wiele takich meczów, kiedy chłopak naprawdę wchodził, kapitalne zmiany, chociażby w drugim, w tym meczu półfinałowym, no jego wejście na boisko, czy tutaj w tym pierwszym finale.
W Warszawie na Ursynowie o tym mówisz meczu.
Tak jest, absolutnie świetnie.
Mhm.
Tu pierwszy set po wejściu w Kędzierzynie, później troszeczkę słabiej, ale pierwszy set absolutnie on skończył takich parę akcji z przekonaniem, które były naprawdę trudne i, i tą drużynę ciągnął za sobą. Na każdej pozycji zmiana, no chociażby Ter-, Tervaportti jako drugi rozgrywający, no rzadko kiedy ktoś może sobie pozwolić. To jest, to są dwie skrajności w finale. Ja to nazywam hazardowo budowana drużyna z Kędzierzyna. Oczywiście prezes Świderski chciałby mieć wyższy budżet i mieć możliwość superklasowych zawodników jako zmienników, bo dodajmy też, że ci zmiennicy, żeby nie odejmować. W Kędzierzynie naprawdę kawał roboty w tym sezonie cała drużyna wy- wykonała, ale Jastrzębie jest zbudowane no tak naprawdę na dwunastu, a może nawet więcej zawodników, z których każdy może wejść i, i coś zrobić. No i wydaje się, że obie tak, to jest ciekawe właśnie w siatkówce, że obie taktyki jak na razie się sprawdziły, bo obie drużyny są w wielkim finale, no i nie wiemy jeszcze dzisiaj, no która na końcu zwycięży.
No właśnie i tutaj znowu wypadałoby się zastanowić. Atut własnego boiska, prawda? E, grają u siebie, mają wszystko. Trochę szkoda, że kibiców nie ma tylko, bo oni by byli taką napędową, dodatkową siłą, chociaż akurat znam takie teorie, że może dobrze, że nie ma, bo, bo ten stres będzie mniejszy w graniu.
Ale chłopcy tam się cały czas wypowiadają też, że oni w dalszym ciągu mogą, oni nie muszą, oni nie są e, jakby stuprocentowym faworytem e, tych.
No właśnie, Asiu, przepraszam, wejdę ci w słowo. Wywiady, które widzieliśmy na stronie polsat sport kropka p l i zaraz po meczu przeprowadzone przez Tomka Swędrowskiego, wszyscy bez wyjątku. Fajnie, ale my jeszcze nic nie wygraliśmy. Taka świadomość.
To, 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 to na pewno. E, Ale są w dobrej dyspozycji, są fajnym zespołem, bo widać, że oni się dobrze ze sobą czują. Wracając do tego pierwszego tematu, że ten zespół jest bardzo dobrze zbudowany, jest dużo zawodników, którzy mogą grać w pierwszym składzie. Też tu jest ogromna rola trenera, który potrafi to tak poukładać, że zawodnicy, którzy w innych klubach mogliby być zawodnikami numer jeden i oni mogliby tworzyć jakość zespołu, w tym klubie są zawodnikiem numer trzy i numer cztery i oni z ławki wchodzą i potrafią odnaleźć się w takiej, w takiej roli i potrafią właśnie dać bardzo dobre zmiany.
Tam niektórzy zawodnicy Jastrzębskiego Węgla też będą się żegnali po tym sezonie ze swoim klubem. Też pewnie chcieliby taki fajny stempel postawić na swojej obecności w Jastrzębiu Zdroju, bo niektórzy z nich spędzili tam naprawdę kawał fajnego czasu i nadarza się okazja, żeby no, przejść do historii tego klubu. I to raptem po raz, po raz drugi, bo już od tego pierwszego mistrzostwa trochę czasu minęło, tylko chyba Leszek Dejewski to pamięta jeszcze.
Po raz drugi, bo z tego, z tego składu myślę, że tak i pewnie część osób wewnątrz klubu, nie w drużynie. Ja tak słuchałem Kuby Popiwczaka i przypomniałem sobie, że trzy ostatnie rozmowy, jakie robiliśmy dla naszych, dla naszych stron z Kubą, Kuba za każdym razem powtarzał, że, że my nie jesteśmy, tak jak zacytuję, leszczami. I mam wrażenie, teraz do mnie dopiero dotarło, że my troszeczkę patrząc...
Tak, ale bo on mówił otwartym kodem, że oni się czują jako drużyna bardzo niedocenieni przez środowisko, przez kibiców.
Wie, wie, wiesz dlaczego? No właśnie, ale ja, a wiesz dlaczego są niedocenieni? Oni mają troszeczkę pecha, bo trafili na sezon, gdzie jest, gdzie jest Zaksa tak grająca, gdzie jest Zaksa, która jest w finale Ligi Mistrzów.
Nie.
I ja nawet też do mnie teraz dotarło, że my faktycznie trochę temu Jastrzębskiemu nie dajemy tego, na co zasługują, bo jest Zaksa, bo jest Zaksa, która gra w wielkim finale i ciągle pamiętamy te wszystkie mecze i wszyscy traktują w kategorii wpadki ten pierwszy mecz. Więc myślę, że oddajmy Jastrzębskiemu to, co się należy, no ale sam jestem ciekaw na tą niedzielę, bo wydaje mi się, mam takie przeczucie, że, że to nie będzie, nie będzie ostatni odcinek. Może Jastrzębski, może Jastrzębski udowodni, że, że się mylimy i, i przypieczętuje drugie w historii mistrzostwo. Na pewno wielkie emocje i oby było świetne widowisko, tego sobie powinniśmy życzyć.